Cześć wszystkim. Znajdujemy się na osiedlu mieszkaniowym w jednej z dzielnic pięknego polskiego miasta. Dlaczego na osiedlu, zapytacie? Ponieważ rzecz będzie o motocyklu, który jest mieszczuchem z krwi i kości, a w sumie stali, plastiku, aluminium z domieszką płynów ropopochodnych. Wiecie co? Mam z tym motocyklem czy skuterem, mniejsza o nazwę, problem. Jak powszechnie wiadomo, to Chinol, a pochodzenie klasyfikuje go jako... Nieważne, że garściami czerpie technologię od bawarskiego kooperanta biznesowego. Skąd zatem wzięła się ta klasyfikacja? Filary są dwa. Pierwszy wziął się z czasów, kiedy Polskę zalała fala motocykli i motorowerów wątpliwej jakości. Importerzy się zwinęli i powstał problem. Współcześnie tak to już nie działa. Dużych importerów chińskich maszyn w Polsce mamy czterech. Drugi filar to prosta, wręcz jaskiniowa psychologia silnej potrzeby przynależności do grupy. Panują tam ściśle obowiązujące doktryny, dzięki którym każdy członek czuje się silny i bezpieczny. W razie, gdy pojawi się osobnik myślący inaczej, grupa w całości takiego zaszczeka. Wiecie, smutny byłby świat bez ludzi, którzy myślą nieszablonowo. Wciąż tkwilibyśmy w jaskiniach, paląc ogniska. Wróćmy do Voge'a. Jeżdżę nim na co dzień. Dla mnie to substytut samochodu.
Tu spalanie szesnaście litrów gazu i około dwa litry benzyny na sto kilometrów. Spalanie tutaj to trzy i pół litra na sto kilometrów.
Oraz lekarstwo na trójmiejskie korki. Wracałem nim też z Kielc, cały czas eską. Praktycznie osiemdziesiąt procent drogi trzymałem przepisowe sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. I wiecie co? Nic się nie stało. Było słońce, były deszcze, aktualnie jest już chłodno i zazwyczaj wilgotno. Przeszliśmy nawet pierwszy atak zimy. I wiecie co? Coś się chyba z tymi Chińczykami popsuło. Według ogólnie przyjętych prawd ten Chińczyk powinien się popsuć i nie dać się już naprawić. Voge S R cztery Max ma aktualnie najechane siedem tysięcy dziewięćdziesiąt cztery kilometry i zaznaczam, są to kilometry testowe, kiedy nie raz i nie dwa otrzymywał solidne patobicie, był katowany i patrzcie, nie chce się zepsuć. Normalnie nudą tu wieje bez tych zapowiadanych przygód, a wraz z nimi emocji. Ten skubaniec wciąż tylko jeździ i jeździ. Ja już nie wiem, co tu jest grane. O tej porze roku lepiej, ale nie taniej, miałbym jedynie helikopterem. No cóż, trzeba z tym jakoś dalej żyć. Ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko, do następnego, cześć.